Piotr Krasko ma zal do Doroty Wellman za wywiad w DD. Dziennikarka tłumaczy, pewnie ma, ale nie ujawnil tego, mógł nie przyjść. Kilka miesięcy temu Piotr Krasko borykal się z kilkoma prawnymi problemami. Przypomnijmy, że prezenter przez ponad 6 lat prowadził pojazdy bez uprawnień, unikal składania rocznych zeznań podatkowych. A Sad Rejonowy w Ostrolece wymierzył grzywnę w wysokości 100 tysięcy zlotych za wspomniane wykroczenia drogowe. Przypominamy, Piotr Krasko komentuje wyrok za prowadzenie samochodu bez uprawnień. W tamtym czasie Krasko zawital też do Dzień Dobry TVN, gdzie Dorota Wellman i Marcin Prokop wypytywali kolegę o stan zdrowia oraz słynne zatargi z prawem. Cała rozmowa zdominowana została przez dziennikarkę, która postanowiła przyprzec kolegę do muru, zadając bezlitosne pytania. Wywiad przeciągnął się na tyle, że zabrakło nawet czasu na występ dla Eweliny Flinty. A po całym zajściu fani śniadaniówki zaczęli ostro krytykować Wellman za jej zbyt zacięta postawę wobec zmagającego się z depresją Kraski. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. O kulisach wywiadu z Piotrem dziennikarka opowiedziała w najnowszej rozmowie z Filipem Borowiakiem z WP, któremu przyznała, że nie widzi ze swojej strony żadnej winy. 61-letnia gwiazda TVN powiedziała, że w tamtym momencie starała się spełniać swoje zawodowe zobowiązania zamiast dopieszczać kolegę, który akurat znalazł się w kłopocie. Jestem dziennikarzem i to, że Piotra uwielbiam, nie oznacza, że mam mu nie postawić pytań dotyczących tego, co się wydarzyło w jego życiu prywatnym i jaki to będzie miało wpływ na jego życie zawodowe. Bo my, a oni szczególnie, oni, mówię o dziennikarzach newsowych 24 w faktach, pytają innych o przyzwoitość. Więc możemy też zapytać Piotra o przyzwoitość, mówiła Dorota. Prowadząca Dzień Dobry TVN podkreśliła, że zadała takie pytania, jakie zapewne zadaliby widzowie. Wellman nie chciała, by była to koleżeńska rozmowa, a rzetelny wywiad. Myślę, że nasi widzowie chcieli usłyszeć odpowiedzi na te pytania. Ale ja nie będę nikomu lizać niczego. Po prostu uważam, że te pytania powinny paść. Piotr zdecydował się na przyjście do nas i wiedział, że nie będzie to tylko słodka rozmowa, gdzie będziemy dopieszczać kolegę. Przecinek myślę, że widzowie też myśleli, jak on potem wróci, usiadzie przed kamerą i będzie innych pytał o praworządność.
O stosowanie się do zasad, tłumaczyła. Jak widać, Piotr wrócił, Piotr prowadzi wydania, prowadzi fakty po faktach. Nasza rozmowa ani go nie zniszczyła. Ani nic, natomiast myślę, że byliśmy prawdomówni. To jest dla mnie też ważne. Żebyśmy nie weszli na tych, którzy kolegów traktują inaczej. Wszystkich gości traktujemy tak samo, kontynuowała. Wellman przyznała też, że po słynnym wydaniu rozmawiała z Kraska wielokrotnie. Nie wie jednak, czy sam Piotr ma do niej żal po tym, co się wydarzyło. Pewnie ma, może ma, nie ujawnil tego. Natomiast myślę, że wiedział, na co się decyduje. Przychodząc do nas na tę rozmowę. Mógł na nią nie przyjść, nikt Piotra do niczego nie zmuszał, skwitowała dziennikarka. Myślicie, że ma rację?